Witam Was w kolejnym odcinku. O kurczę, ile zboża. No, dużo. O kurczę, ile zboża. Zmieńmy sobie pracowników. Mamy fulla. Tu mamy fulla. Tu też, tu weźmy sobie fulla. Tu też. Tu dodajemy sobie jeszcze jednego pana. Praca tutaj też jest na fulla w sumie obciążenie, więc dodajemy sobie jeszcze jedną osobę. Tu nie jest do końca. <clears throat> I tutaj piekarnia jest na fulla, więc dajemy nawet dwie, nawet trzy osoby jeszcze. Przyspieszmy sobie, to było dosyć mocno. Chyba zbioru jabłek jeszcze nie było. Ciekawe, kiedy jest. Aha. Chyba się spóźniliśmy. Co to jest? Okej. W azylu. <clears throat> A czy ja takową osobę? Nie mogę go... Zazwyczaj na taką osobę mogę kliknąć. Może uruchommy na razie ten loch. Nie wiem, zobaczymy, co on z nim będzie. Raczej nic dobrego z tego nie będzie.
<clears throat> Myślałem, że to już będzie full zwierząt, ale jeszcze nie ma. Co chłopaki zrobili? Tutaj. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. O, super, postęp budowy zaraz będzie już skończone. Będziemy mogli sobie tutaj <clears throat> zacząć węgiel wydobywać. I tym samym zacząć browar Turów uruchomić. Uruchamiać w sumie powoli. Obłożenie. Tutaj muszę patrzeć na to obłożenie. To jest dosyć ważne. Okej. Kurczę, ominęliśmy to. Nawet nie wiem kiedy. Teraz nie wiem dlaczego do jakiegoś czasu nie widzę. A to, o kurczę. Ja pierniczę, no gdzie aż tyle to nie. Już my tyle ludzi nie mamy. Dajcie tutaj 6 i tyle. <clears throat> I możemy trochę sobie pohandlować chyba, bo mamy z wszystkiego dosyć sporo się zrobiło coś. Dlatego jak najszybciej chciałem skończyć to, pozbyć się wszystkiego tutaj, szczególnie tego. O, proszę bardzo, tutaj też się zrobiło więcej ludzi. Tak, no za dużo ich jest tam. <clears throat> Tak, możemy otworzyć sobie ten browar. Zmniejszmy tutaj wydobycie. A i tutaj chyba już też nie będzie potrzebna osoba <clears throat> zatrudniona, tak. Okej. Okay. Nie przyda się jednak. Cholera. 100%, 100%, 100%. Kurde, Ile 1000? Sporo. Dlaczego to jest 3 dozorców? Dlaczego dzieci głodują? Przepraszam. <clears throat> Nie ma jabłek. Wspaniale. Dobrze. Spokojnie. Tak. Tak. 100. 100. Damy 50. <clears throat> Tyle będzie dobrze. Teraz tak. Jabłka. 200. 20. 20. 20. 20. 20. 15. Dobra, i coś jeszcze? Dobra, niech się cieszą. Niech się cieszą, a co? Idziemy. Okej. A, no tak, bo my zwiększyliśmy się porządnie tutaj. Aha, pracowników brakuje. Dajmy tu pracownika. A, kamienia. Okej. Wow.
Okej. Zapraszamy wszystkich. Zapraszamy wszystkich, bo jest potrzebne dużo ludzi <clears throat> do pracy. Zapraszamy jednak dwóch. Stary, dawaj. Kolejny. Mamy dosyć sporo. Kupmy sobie znowu. Kupmy sobie... Nie, kupmy sobie znowu dwóch po prostu. Tak. A, no i teraz najważniejsze. Znaczy za chwilę jeszcze. Tutaj już się... Czego ty nie budujesz tego? Okej, nieważne. Tu chciałem mieć co najmniej 10 osób. Tu chciałbym wznowić pracę, tak. <clears throat> Jak jest z ceramiką? Brakuje gliny. No ja domyślam się, że brakuje. Zwiększmy. Okej. Tu się budują. A tu też. O, chyba za chwilę będzie gotowe. Dobrze. Tak, temu cały czas brakuje drewna. Już za chwilę, Stefan. Okej. Dobra, ogarnijmy to, bo... Okej, rozumiem. No tego, to przeoczyłem. To przeoczyłem. Ale to już jakiś czas temu widziałem, że my możemy zrobić. Okej.
Okej. Dobra, to od niego kupiliśmy. Dobra, mamy magazyn. Teraz tak, na pewno jedną ze skrzyni chciałbym dać na drewno, jedną na kamień. Dużo będzie, bardzo dużo zboża, które ma skrzynię. A na razie tutaj go dajmy. Ile tego zboża? 400. To jest nic. To jest nic na zboże. To jednak dajemy to, to i to. I cegły, żebym widział, ile jest jej. Dajmy też tutaj, nie wiem co jeszcze. Na razie tutaj dajemy sobie 10 zboża. Nawet dajmy więcej. Tak. Okej. Dajmy sobie... O, mamy już węgiel. Dajmy też tutaj sobie bawełnę. Bawełnę stąd skasujmy. Ile tu ludzi byśmy dali? Ze dwie osoby co najmniej. Dobra, co jeszcze? Zioła sobie radzą. Zwierzęta sobie radzą. Jabłka. Na razie zostawmy, jak będzie trzeba, to coś dodamy. Tu bawełnę dziękujemy. Skóry mogą być i to też może być. Zwiększmy sobie to. Zwiększmy sobie meble i na razie niech tak tutaj zostanie. Skórom też podziękujemy. Skóry będziemy też tutaj składować, bo będzie ich na pewno sporo. Tak. Dobra. Dobra, cieszy mnie to. Na razie w ten sposób to zostawmy. <clears throat> Okej. No i mamy browar. Pierwszy. Pierwszy browar. Nie za bardzo wiem, gdzie mamy alkohol przechowywany. Aha, tutaj jest alkohol. To może tutaj ten węgiel skasujemy. Damy go tutaj. Razem z alkoholem. 4, węgla 10. A tu podziękujemy i alkoholowi, i węglowi. Dobrze. Okej. I okej. Dobra, walnijmy to Na fulla. Ci produkują ubrania. Ci produkują sporo chleba. Mam nadzieję, że sporo. Czy tutaj jest zebrane? Nie. <clears throat> Mogliby pozbierać te zboże. W ogóle kto zbiera zboże teraz? Zboże będą tutaj zbierać? Tak, tutaj są potrzebne co najmniej jeszcze dwie osoby. Tak. Ej, niech tak na razie będzie. Potrzebujemy na razie ludzi. Dużo ludzi. Węgiel też już jest produkowany. Cieszy mnie to. Toaleta może też wreszcie będzie. A jak wy stoicie tutaj z toaletą? A, wy tu macie toaletę już od dawna. Degradacja. O kurczę, jakaś duża ta degradacja się zrobiła. Stolarz. Nie stolarz. Dozorca. Co chwilę coś się nam dzieje. Stacja robocza, zmniejszmy. Ale jednak taka musi być. Okej, wydajność jest moim zdaniem niezła. Tylko co dozorca będzie miał? Zróbmy, jak wszystko już robimy z jednego, to zróbmy wszystko z jednego. Stacja robocza. Narzędzia. Wejście. Pyk. Dajmy tu jednego pracownika. Może to coś przyspieszy. Droga nie w tym miejscu. Tu, dobra. Okej. Tu nie mamy nikogo, nie mamy. Dobrze. A tu sobie teraz robimy kolejne rzeczy. Znowu ta biała odra. Toaleta. O, super. Dobrze. Tu wcale nie potrzebujemy dwóch osób, tylko jedną. Okej. Trochę tego węgla już jest, spoko. Okej. To macie tutaj trochę roboty, widzę. Dajemy jeszcze jedną osobę.
Tej ceramiki nam brakuje. Ale to dlatego, że brakuje gliny, a gliny brakuje dlatego, bo tam nie ma ludzi. Potrzebujemy więcej osób do pracy. Ty. A kto kutuje znowu? No niestety po jedzenie musicie iść tutaj na rynek. Kurde, tutaj też zbieracie, widzę. Okej. O, drewna ile przybyło. Proszę bardzo. Przecież macie wybierać drewno, jeżeli go tyle. Tak. Ja nie wiem, czy nie za dużo eksportujecie. Dajcie tak 70%. Tego też. A bawełnę? Okej. Tego też i tego też. Nie, nie, nie. Przesada. Okej. Okej, okej. Jest w porządku. Obłożenie. Tu jest obłożenie stuprocentowe. Więc musimy zrobić rynek. Rynek. Dobra. Zróbmy jakiś porządny rynek. Zróbmy go sobie tutaj. Zróbmy tak, drogę. O, drogi nie ma. O, to nie jest droga, tylko drogi. Okej. Zróbmy sobie coś porządniejszego wreszcie. O, to było dobrze. Dobra. Rynek teraz zróbmy. A, dobrze. Okej. Zróbmy sobie rynek tu. I tak na razie. Na razie dwa wystarczą. Czy od razu lecimy na grubo? Jeżeli tu zrobimy i tu, to możemy zrobić jeszcze nawet tu i tu. O, i spoko to wygląda. I nawet możemy jeszcze dojechać. A co?
Zróbmy inaczej, tego zmniejszmy. Tego też. Zróbmy tak. I tak. I tak zostawmy. Ok. To będzie nasz rynek. Ok. A, dozorca, fajnie. Dobrze, on ma stówkę. Na razie masz stówkę, ale myślę, że szybko się ogarniesz. To może tutaj też dajmy dozorcę? Tak zróbmy. Nie musi być taki. Ok. A możemy to zmniejszyć w takim razie teraz już? Ok. To w ogóle codziennie jest słabo. Nie pamiętam, żeby tu dobre były łowy. Szczerze. Nie widziałem tutaj dobrych łowów. A, widziałem, ktoś tu był gdzieś chory. Dobra, chyba ostatnio. Nie no, nieźle. Tutaj w mieście w ogóle nie mieszkają te ameby. Kompletnie. Wtedy tutaj zrobimy sobie... Aha, bo my zrobiliśmy rynek. No wspaniale. A mieliśmy zrobić stoiska z jedzeniem. Dobrze. Obok zróbmy w takim razie stoiska z jedzeniem. Ile to jest? Dobra, zróbmy to mniej więcej tak. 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 Okej. Stoisko z jedzeniem.
Tak. I tak. Dobra. To będzie w ten sposób. Czy robimy dokładnie tak samo? Robimy dokładnie tak samo. Ok. Chodzi po prostu dorzucać. A jak będą możliwości. O, dali czadu, nie powiem. Dali czadu. Browar. Okej, w ogóle chyba w tym roku nie zrobiliśmy większej ilości. Tak. Dlatego, że jeszcze mamy sporo zboża. Nie ma kto go w ogóle zabierać, więc na razie tak zostawmy. A ciekawe, czy ci niewolnicy mieszkają razem. Gdzieś oni tu byli. Jest. O kurczę, a nie, jeszcze nie. Tutaj też znowu będzie potrzebne ludzie, a ludzi. Chyba naprawdę weźmiemy więcej niewolników później. Będzie taka możliwość. Za połowę. No rozumiem. Tak mamy złe. Cały czas w sumie. Że tutaj drewna zostało przez to wyczyszczone. Ta. Skandlujmy sobie może trochę z nimi. Faktycznie mamy tego sporo. Okej. Okay. 20 chcecie chleba? Damy wam 20. Chcecie trochę zboża?
Damy wam nawet trochę płótna. Mebli wam nie damy, bo nie mamy ich aż tak. Teraz tak, my poprosimy. <clears throat> Alkohol na razie może lepiej nie. Prosimy 50 tych jaj, 50 jabłek, 50 tego. Gliny na razie nie. Klejnotów. Prosimy 5. O kurde. To nie, na razie nie. Ale to my musimy zacząć klejnoty. Dobrze, że jesteśmy przy klejnotach w takim razie. Weźmy sobie tego 50. Nie za dużo. 20 znowu. Tego też 20. Narzędzi 10. Po jednym z tych. Ok, i co jeszcze możemy sobie dobrać? Dobierzmy sobie trochę tych jabłków do 100. Weźmy sobie 100 ryb, jak słabo idzie, no to weźmy 50. I tyle, i dziękujemy. Proszę bardzo. Dobra. I mam nadzieję, że w następnym odcinku pójdzie nam równie dobrze. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.